I już. To to miejsce. Witam serdecznie. Przede mną cały dzień wędrówki, więc ja zabieram się za śniadanie, pakuję się i lecimy w trasę.
I w takich pięknych okolicznościach przyrody kończę dzisiejszą wyprawę. Niestety nie udało mi się zdobyć Babiej Góry. Pokonała mnie tym razem. Jest to moje pierwsze podejście. Niestety nie uda się mi dzisiaj na nią wejść. Ja na pewno tu jeszcze wrócę yy, i będzie pod drugie podejście. Cześć! Pamiętacie to miejsce? Około rok temu, do, dokładnie w tym miejscu zakończyłem yy, drogę, szlak, yy, który prowadzi na Baranią Górę. Nie udało mi się tam dojść, z tego względu, że było już dość późno i nie zdążyłbym wrócić do domu przed zmrokiem. I mam nadzieję, że tym razem y, uda się. Zostało mi półtorej godziny y, do schroniska. Jest godzina dwunasta. Także próbuję dzisiaj kolejny raz zdobyć ten szczyt i mam nadzieję, że tym razem Barania Góra mnie nie pokona.
I am the king of lion! Nie jest zbyt wysoka ta skałka. Myślę, że za cztery metry, może pięć. Do cztery. Bardzo fajne miejsce. Złazimy. Pokazuję wam, jak to wygląda. Można sobie tu na spokojnie wejść. Prosto zejście. Hop. Strasznie dzisiaj wieje. I tu ostatnie zejście. O, cik, cik. I jesteśmy na prostej drodze. Zmierzamy dalej w kierunku Baraniej Góry. Jeszcze trochę zostało. I znów mijamy takie piękne, ale już mniejsze skałki. I co my tutaj mamy? Jakieś oznaczenia w końcu konkretne, bo trochę kiepsko z nimi po drodze. Chociaż były dwa razy, ale... Dobra. Barania Góra. pięćdziesiąt minut jeszcze zostało. W tamtą stronę.
Rezerwat utworzony został celem zachowania w stanie naturalnym ze względów naukowych i społeczno-kulturowych obszarów leśnych na Baraniej Górze, skąd bierze się, skąd bierze początek Wisła. W północnej części rezerwatu drzewostany wywrócone przez wiatr i uszkodzone przez owady pozostawiono w celu obserwacji naturalnych procesów przyrody. O, ciekawostka. Że już ją widać. Jeszcze trochę zostało, myślę, że ze czterdzieści minut. Także coraz bliżej. A tu gdzieś kukułeczka mi kuka w pobliżu. Muszę powiedzieć, że wejście na Baranią Górę nie jest wcale takie proste. Ja wyruszyłem dzisiaj z Węgierskiej Górki o godzinie około ósmej dwadzieścia. Teraz mamy trzynastą piętnaście. Także, także jest to dość długa, długi szlak. Trzeba mieć naprawdę formę. Wydawało mi się, mówiąc szczerze, że będzie to prostsze, że będzie to prostszy, prostsze podejście, łatwiejsze, ale jednak trzeba tutaj się wysilić, trzeba, trzeba mieć formę. Ja się zastanawiam, jak wejdą tutaj tacy państwo, których mijałem po drodze. Cztery starsze osoby, dobrze po sześćdziesiątce. E, powiem szczerze, że ja już jestem prawie, prawie wyczerpany. Myślę, że tak na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent na tę chwilę. Ale pociesza mnie to, że cały czas są po drodze piękne widoki. No i zostało jeszcze pół godziny, do, żeby zdobyć szczyt. Tym bardziej pocieszam się jeszcze tym, że skoro dwa razy tu nie weszłem, nie udało się, to dzisiaj musi się udać.
Chodzili sto metrów przed schroniskiem później. Bo tam już wjazd był. Ale skubaniec miał tą dychę.
No, wielka czerwona skała, biało-czerwona, na szczęście biało-czerwona, nie inny kolor. Tu mamy Polskę. No i ostatnie metry, moi drodzy. Wchodzimy na szczyt.
Na tradycyjnych rowerach i mamy zaliczone całe auto. Łącznie z lodowcem. trzy tysiące pięćdziesiąt metrów. Pod koniec sierpnia to tam jeszcze Włosi wyjeżdżali samochodami na narty. Mamy zdjęcie w krótkich spodenkach z rowerami.
To co? Trzeba się chyba tam wspiąć, nie? I dopiero stamtąd pokażę, pokażę wam, e, jakie są widoki z tego miejsca. A wy sami ocencie, czy warto było pięć godzin męczyć się, żeby wejść na Baranią Górę.
No jak pani mieszkają w Żywcu, to też wie, że Węgierska Górka. Czy nie są panie z Żywca? A, a to nie wiecie, gdzie jest Węgierska. Węgierska Górka jest...
Mównica. E, udało się, udało się zdobyć. W końcu za trzecim razem Baranią Górę. <laughs> Ale są jaja, powiem wam. Są jaja. Bo byłem pewien, że tak jak przeważnie tak jest, że jak zdobywam jakiś szczyt dość pokaźny, to jest schronisko. A tutaj go nie ma. Jestem trochę w szoku, moi drodzy, bo myślałem, że sobie odpocznę. Yy, wiadomo, zagrzeję się, bo zrobiło się bardzo zimno. A tutaj guzik. Przede mną pięć godzin powrotu. Dzisiaj miał być cały dzień słońce. Także też można wierzyć w pogodę. Dobrze, że wziąłem cieplejsze ubranie, bo miałem nie brać. Na szczęście je wziąłem.
Co, Andrzejku?
Z Węgierskiej Górki na Baranią Górę jest no, prawie piętnaście kilometrów. I zdecydowałem, że pójdę w stronę Fejkówki, bo mam tam godzinę do Kamesznicy i stamtąd wrócę do Węgierskiej Górki, drogą, którą już kiedyś szedłem. Widzieli, jak oglądacie moje filmy, to widzieliście już ją, tą drogę. Także mam nadzieję, że dziś koło godziny siódmej, pół do ósmej będę w domu. Także moi drodzy, kawał drogi jeszcze przede mną. Zrobiło się strasznie zimno, jak widzicie, mam już kurtkę, bluzkę, a nawet i czapkę założyłem, bo jest strasznie, strasznie zimno. A jak zapowiadali, miała być piękna pogoda. dwadzieścia dwa stopnie miało być. O właśnie, tutaj ludzie jeżdżą na rowerach nawet sobie, ale tutaj już jest spoko droga, jak widzicie. Piach, po prostu piach, więc jest ok. I cóż, wracamy z powrotem. Niestety do schroniska nie pójdę, bo jeszcze jest do schroniska czterdzieści pięć minut. Aha, właśnie, co się okazało? Okazało się, że na znaku, który wam pokazywałem, jest napisane, że schronisko czterdzieści pięć minut. Nie zauważyłem tego wcześniej. Troszkę dziwne dla mnie. Z tego, co ja chodzę po górach, to zawsze schronisko było właśnie na takich, w pobliżu, bardzo w pobliżu właśnie takich znaczących szczytów, a Barania Góra jest dość znanym szczytem, prawda? Więc myślałem, że schronisko gdzieś tu będzie blisko. No natomiast czterdzieści pięć minut niestety nie zdążę, a idąc tamtym szlakiem gdzieś dalej, to będzie w ogóle nie w tym kierunku, w którym zmierzam. Jeżeli się nie mylę, to tam w oddali, tak na samym horyzoncie, ostatni taki cień, który widzicie, to są Tatry. Spróbuję jeszcze troszkę przybliżyć. I ta ostatnia, ten ostatni szczyt, taki cień właściwie, który widać, to prawdopodobnie są Tatry. A ja zmierzam w kierunku Kamesznicy. Dwie i pół godziny. Niżej jest troszkę cieplej, nie wieje tak, ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz. E, ci państwo, o których wam wspominałem, tak dobrze po sześćdziesiątce, koło siedemdziesiątki bardziej, przyszli około pół godziny po mnie. Zdobyli Baranią Górę. I naprawdę jestem, no, wiel-, jestem wielce podziwu dla tych ludzi, bo ja tylko, ja tylko pół godziny wcześniej przed nimi przyszedłem, więc to jest, wydaje mi się, bardzo, bardzo mało.
Właściwie nic. Tym bardziej, że ja zrobiłem tylko dwa, e, dwa postoje po drodze. I to takie dość krótkie. E, najdłuższe zrobiłem tutaj właśnie na, na, na szczycie już, który jest na Baraniej Górze. Trochę mi wstyd, szczerze mówiąc. No ale cóż. Mrówki, giganty. Idąc szlakiem w stronę Kamesznicy, po prawej stronie, tak ukryte trochę, mamy jakieś krzyże. I ciekawy jestem, co tu się stało. Cztery krzyże, ale nie mam żadnej informacji. Jest tylko coś takiego, ale szczerze mówiąc nie wiem, co to znaczy. Jak sprawdzę w internecie i dowiem się, to będzie opis w opisie. No, idę dalej czarnym szlakiem. Jej małe. A tu ich pilnuje taki wilczur. No i moi drodzy, dochodzę do Fajkówki. Tu jest agroturystyka, dom agroturystyczny. Idę nową drogą do Węgierskiej Górki, a ta trasa pokazuje dwie i pół godziny. No i tak pięknie sobie ludzie mieszkają. Jest tu agroturystyka na Fajkówce, ale nie polecam tego miejsca, dlatego że postałem tutaj ze trzy minutki, żeby nagrać wideo, zrobić zdjęcia i wyszły cztery osoby i zaczęły tak przeklinać, właściciele widać, że chyba ze trzydzieści przekleństw spadło ze wszystkich ust w ciągu tych kilku minut. Także no, można się spodziewać, co to są za ludzie, gdzie co drugie słowo było ku, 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 ku. Tym bardziej, że jeszcze tutaj ludzie chodzą, to jak turyści i no opinia. Ale ja idę w drugą stronę.
I zielonym szlakiem, jak widzicie, mam dojść w ciągu dwóch i pół godziny do węgierskiej górki. No i w końcu na trasie spotykam jakiś strumyk, gdzie będzie można w końcu obmyć sobie twarz i ręce, bo nigdzie po drodze żadnego strumyka nie widziałem. No i z tego miejsca ja się będę z wami żegnał, dlatego że ta trasa, którą wam pokazałem na Węgierską Górkę, to był tylko mały skrót. Oszczędziłem kilka minut, ale dalej muszę iść tą samą trasą, którą szedłem już wcześniej. Także nie będę wam pokazywał tego samego, co już widzieliście na, wcześ-, na wcześniejszym nagraniu e, około rok temu. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak ta trasa dalej wygląda rzeczywiście, to ja wam podlinkuję w opisie filmu i w pierwszym, mm, pierwszym komentarzu pod filmem właśnie e, nagranie, w którym pokazuję, e, jak wygląda cała ta trasa aż do Węgierskiej Górki. Jest naprawdę przepiękna, no ale nie chcę powielać materiału. Jak już wrócę do domu, pokażę wam podsumowanie, to znaczy ile kilometrów szedłem e, i jaki czas przejścia. Jedna rzecz trochę nie daje mi spokoju, a to to, że nie byłem, że nie mogłem dojść do e, schroniska, aby kupić sobie tam magnes. Jak wiecie, w ostatnich latach to jest popularne. Ja też to bardzo polubiłem, żeby po prostu kupić sobie magnes e, z miejsca, w którym przebywam, czy to z Polski, czy z zagranicy. Jest to taka pamiątka, która nie zajmuje dużo miejsca, a my ją ciągle widzimy, bo najczęściej wiesza się ją na, na lodówce. Tu będzie chwila ciszy i ten, pokażę moje zdjęcia z lodówki. Tak więc trochę mnie to e, nurtuje, że nie mogłem wejść na tą, na to schronisko, żeby przykleić kolejny magnes z zdobytej góry. E, no i być może kiedyś będzie jeszcze kolejne podejście.